What does the Outlast say? What does the Outlast say? Dobra, kontynuujemy gierkę. Kontynuujemy grę w trzecim odcinku serii Outlast. Dzisiaj trochę znowu pobawimy w piwnicy i poszukamy przełącznika. Kurde, nie ten zapis. Trochę tego było, wiecie, w sumie, bo to jak kolega pokazać albo coś. Bo no to włączymy zapis. O, ten będzie, myślę, że dobry. No i poszukam, to wiecie. O dobra, to zanim przyjdę do was, to wam pokażę. Dobra, jestem z powrotem. Udało mi się chyba za trzecim razem, więc trochę niepotrzebnie włączam kamerę. Tu mam to przejście, znowu sobie biegamy w piwnicach. Tylko wiem, że dopóki nie włączę pierwszej pompy, to najpierw ogarnę tą od razu. O, to za to dziwne coś. Dobra. A nie, no w sumie muszę najpierw jedną pompę włożyć, bo on musi te drzwi wyważyć. Pójdziemy najpierw tu. Zbiorę bateryjkę. I włączamy. Na chwilę zanim może przyjdzie. Odcinek trwa na razie 2 minuty. Zliczę tutaj chyba liczniku mam. Dobra, trzeba by się pójść. Uwaga i... Nie, nie cierpię cię! Uciekaj! A mnie drzwi. Kurwa, żebym się przestraszył. Wiedziałem, że tu przyjdzie, po prostu wiedziałem. Chyba już mogę iść. Po prostu się zabiję, przeładuję bateryjkę. Lol.
Jej. Lol, co to było? Zamknięte. Jakżem się przestraszył, lol. Tak, to to miejsce. Pewnie coś ukryłem chyba w drugim odcinku. Zbiorę bateryjkę. Oto. Idiota, wtedy to ominąłem. Dobra. Trzeba włączyć jeszcze drugą pompę. I będzie git. Dobra. Jaki niezauważony. Co to? Hej, bateryjek mam. Chodzi tu, więc ja na razie nie wychodzę. Przyjdzie, to się chowam tutaj. Ładne buty mam. O, ciemno. Chodź ty w dupę. Na, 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 na. Nie wchodź tu. Nie wchodź tu. Nie wchodź tu. Nie ma tu kotecka. Idź stąd. Idź, idź, idź. Nie, nie jesteś tu potrzebny. Wow, ale fart. Ale faza. Poszedł kotecek? Dobra, mogę chyba przeładować baterię. Dobra, ludzie. Na chama. Ależ mi trafił. Dobra. Wszystko mam włączone. Znaczy podbiec do tego i to włączyć. To jest najważniejszy moment w całej grze chyba. O no, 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 no. O kurde. Dobra. Nie znajdziesz mnie. Włączę to na razie. Ty, co to było? To się przewalił. Co to? Myślałem, to przecież tutaj widzicie twarz? Taki tutaj włosy krwawa Mary wygląda. Okej, wiecie co, ludzie? Teraz trzeba na hardcora i to szybko włączyć i uciekać. Zwiać jak najdalej, gdzie pieprz rośnie. Go!
Go! Okej, to teraz jest biegnięcie życie. Go, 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 go! Uciekaj! Lag! Chodź tu! Uciekaj! Dobra, udało się. Musimy wrócić zaraz do tego panelu. Uff, wreszcie wyszłem z piwnicy. Dobra. Niepokojąca cisza się zrobiła. Okej. What the fuck, jakie spadki FPS-u są. Sorry za takie lagi, ale nie wiem, co się dzieje teraz. Kurde. Okej. Hakujemy się. What the fuck? Co ja się dzieje? Na Marycha?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Lo, <laughs> widzieliście to, jak oni latali. Jeden poleciał gdzieś tam do kosmosu, ale mnie zatruł marychą. Co z tymi lagami? Lagi, co wy? Jeszcze byłyście małe. Krzyż? Nos mnie swędzi, przepraszam bardzo. O, a kamerę zostawili. Okej. Okay. W sumie co ja robię? Oż ty w dupę. Nie patrzeć? Okej. Patrzę do ciebie. Patrzę. Patrzę na ciebie. Patrzę na ciebie. Patrzę. Dobra, idę sobie. Tutaj chyba... Co to jest za miejsce?
Back, no more sleep.
Ojciec Martini zwlókł mnie tutaj, żeby mi ci pokazać. Wydaje mi się, że mam być świadkiem jakichś pieprzonych urojeń. Cokolwiek się tu schrzaniło w centrum tego jest cały doktor Wernick. Problem w tym, że nie żyje od 10 lat. Na ścianie widnieje nabazgrany napis: spoczywaj w pokoju. Kurde, sprawdzam lagi. Dobra. 9 minut, 10 minut to nagranie. Oż ty w dupę.
No space.
Łap mnie.
Leave me alone.
Ale masz ładną mordę. Mogę ci otworzyć? To nie. Skoczysz pewnie na mnie. Oż ty w dół.
He shouldn't hurt you. That's what he said. When the cat's away.
Spoko. To cię tu zamknę.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Such patience.
I want his tongue. And liver.
They are yours.
Wy, a ja chcę jak dodacie. Oż ty.
You look like you've seen a ghost.
O kurw, cię blaszka. Ale się przestraszyłem. <laughs> Lol. Ale żebym się przestraszył. Walnę taką Okej, walnąłem screenshota na miniaturkę. Przeczytajmy. Co to było? Oż ty w dupę, ale masz czoło.
Too many voices. They pulled me back. No more sleep.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Don't trust them. No more. They'll tell you it's science. It's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Czemu jesteś... O nie, nie?
They're in my blood and they want to get out. Heal.
Ale lagi. Tu są jeszcze jakieś otwarte drzwi.
Tu będzie coś strasznego.
Damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Może być taki krótki odcinek. Ja pierdolę. O, jak się straszy. Dobra, tego nie czytam. Umieranie to jedna z przyjemniejszych rzeczy, które mógł ktoś powiedzieć.
It's sick. You're sick.
Jak mi wyskoczył? Tak stoi i tak się to wraca.
Hey! Hey, you! Oh, I...
I am awesome. Dobra. Mi się trochę przypomniał Saints Row. What the fuck. Czy nie no, nie chodzi o grę. I am awesome. Gości good. Black. Może nagram kiedyś. O, policjant. Jestem tutaj w jakiejś perspektywie hardcora. Czy chyba tak... O! A teraz mi się przypomina 4K trójka. No bo tej same nawet firmy.
You I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Just wait.
Krzesełko. What? Coś... Myślałem, że oni nie będą mnie zabijać, ale w końcu... Przynajmniej jeden ten duszek jest ze mną. Przynajmniej ten jeden ten potwór jest ze mną. Nie skoczysz na mnie.
Way out is down. Down the drain. Down the drain.
Coś wyskoczy. Oż ty w dupę, to jest otwarte.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Tak? Pomóc ci? Nie, nie chcesz? O, bateria. To jest bardzo niepotrzebna bateria. Coś tu będzie chyba mnie gonił, bo tutaj mogę się ukryć. Ta gra mnie rozwala. Jakoś tak, jak to gram, to chce mi się w to grać. Czy myślę o tym, no ale... Wiem, ale ktoś tu ma mnie gonić? Dobra, będę wiedział, że to wiem. Ale lag był. Ale lagi. Nie w tą stronę, murzynie. Szczerze, że tu mi zaraz coś będzie gonił.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
Fuck. Otwarte drzwi. Dajemy moim stylem. Goni mnie. O, dobra, chyba na tym skończę odcinek. Krótki odcinek 18 minut. Idzie tutaj murzyn.
Więc tak, no na tyle. Mi się podobało, filmik trwał będzie 19 minut. Już dupę. Więc jeśli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, łapkujcie mnie, łapkami mnie obdarowywujcie. Na razie i pau!